Drutuję sobie ramki, ale zobaczcie, co słychać na pasiece. Co tu się, co tu się dzieje? Pewnie już słychać. Ile pszczół. Po ostatnich deszczowych dniach pszczoły postanowiły się oblecieć. I tak to, tak to aktualnie wygląda. Tu podobnie. Wow. Takiego oblotu w tym roku to jeszcze nie zaobserwowałem. Tutaj troszkę mniej. I tutaj też piękny oblot. No pięknie to wygląda. A mamy dzisiaj połowę kwietnia, dokładnie dwunastego kwietnia. Tak, dwunastego chyba. dwunastego godzinę trzynastą czterdzieści. I takie, takie widoki na pasiece. No, muszę się pośpieszyć z tym zbijaniem tych ramek, bo niedługo będzie trzeba pewnie dawać nadstawki, jak tak dalej pójdzie. Początek maja, koniec kwietnia pewnie trzeba będzie dać pszczołom nadstawki. No ale cieszy mnie to, że wszystkie te moje rodzinki przetrwały. I z tego co, i z tego co, co widzę, są w dość, w dość dobrej sile. Sądząc po, sądząc po oblotach przynajmniej. A jak to tam w ulu wygląda, to szczerze mówiąc jeszcze tak do końca nie patrzyłem, zaglądałem tylko od góry. Ale widok piękny. Trzymajcie się, do następnego filmu. Hej!